Dzień dobry, cześć i czołem, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines 2. No i moi drodzy, ostatnio zaczęliśmy sobie tutaj budować takie osiedle Zielone Grabie. Dzisiaj chciałbym to osiedle skończyć budować, dlatego że została nam jeszcze tutaj druga strona. I tym bym się tak naprawdę dzisiaj na początku naszego spotkania zajął, natomiast później zobaczymy. Zobaczymy, co później będziemy robić, to jeszcze nie jest pewne. Zaczniemy sobie może od przedłużenia tych wszystkich dróg, ponieważ jakoś by je się tutaj przydało przedłużyć, czyli raz, dwa, później trzy, tak, później cztery, później pięć, czyli coś takiego, 6 i 7. 180, dobra, to jest coś takiego, ok. Czyli będziemy mieli takie tutaj przedłużenie. No i teraz od tej strony fajnie byłoby sobie wyjechać tutaj z czymś takim i podjechać jakoś, poczekajcie, właśnie jak. No bardziej tutaj, bo tak naprawdę tu mamy jeszcze miejsce, więc śmiało możemy sobie z tą drogą tak tutaj podjechać. Później możemy z nią zrobić coś takiego i tak naprawdę przejechać sobie jeszcze dalej, tylko tak naprawdę przed tymi przewodami by się przydało. I po prostu połączyć się na zakręcie jakoś z tą ostatnią drogą. Czyli taki po prostu byśmy taką sobie tutaj dzielnicę zrobili. No i teraz te wszystkie drogi trzeba sobie uzupełnić, czyli tutaj, proszę bardzo, później tutaj, tutaj, ok, później tutaj, proszę bardzo, nie, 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 dobra, czekajcie. Później tutaj, pięknie, następnie będzie jeszcze ta droga, no i później będzie jeszcze coś takiego, dobra. Czyli to mamy, no i teraz, moi drodzy, możemy sobie tutaj jak najbardziej kontynuować tą zabudowę chińską, czyli robimy coś takiego po prostu. Proszę bardzo, tak to sobie tutaj zabudujemy, na razie może bez tego. Później coś takiego również bym zrobił tutaj, czyli również po prostu zabudowa tutaj w pełni, że tak powiem, również bym to tutaj tak dołożył. Później możemy coś takiego jeszcze na przykład w tym rejonie zrobić, później oczywiście w tym rejonie. Później oczywiście jeszcze tutaj, no i później oczywiście jeszcze na przykład tutaj i tutaj, żeby tej niskiej zabudowy tutaj było troszkę więcej. No i żeby też to wtedy sensowniej wyglądało, żeby to właśnie były takie bardziej naturalne skrzyżowania, żeby też ten autobus miał tutaj co robić, a nie tylko żeby jechał i tak naprawdę nic zasadniczo nie robił. Tu jeszcze by trzeba było chyba znaki drogowe zmienić, bo coś mi tutaj za bardzo nie pasuje. Pierwszeństwo przejazdu, ustąp pierwszeństwa, a tu mamy pierwszeństwo, proszę bardzo. Tak to ma tutaj działać. Ten zwraca do zajezdni autobusowej, nie, mnie bardziej by interesował autobus, który by tutaj jechał liniowo. O właśnie, 703 jedzie liniowo. No widzę, że dosyć tutaj dużo ludzi jeździ, chociaż czy ja wiem, czy tak dużo ludzi tym jeździ. Na razie to raczej te autobusy w większości jeżdżą puste, albo stoją w korkach, no to też jest dosyć specyficzne.
No ale niestety w tej okolicy te korki są nagminne, bo zasadniczo po prostu jest za dużo linii i one nie wyrabiają te autobusy, w sensie część zatrzymuje się tu po prostu i za długo stoi i te autobusy nie wyrabiają. Nie wiem, może jakąś dodatkową zatokę by im dostawić, czy to by nie jakoś nie pomogło trochę? Nie wiem, może tu byśmy dodali jakiś dodatkowy przystanek. Może to by trochę odciążyło i wtedy po prostu część autobusów skorzystałaby z tego nowego przystanku, no bo tu mam po prostu może ich trochę za dużo. I tak spróbujmy to zrobić, dlatego że po prostu no nie możemy pozwolić na to, żeby aż tyle tutaj autobusów czekało. Więc teraz po prostu nie wiem, ile tu mamy linii, zaraz to policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To tak z 4 bym przerzucił do tyłu. Te, które złapię, jest mi to kompletnie obojętne, czyli 117 się udało złapać, nie wiem, co tu jeszcze się uda, 102, 122 i 302, proszę bardzo. Pozostałe linie mają zostać tutaj i dzięki temu będzie podział, czyli 4 tu, 4 tu, 4 tu, 5 tu i może wtedy jakoś to się uda ogarnąć. Czyli po prostu część autobusów będzie zatrzymywała się później, natomiast w drugą stronę zrobiłbym coś dokładnie podobnego. Czyli znowu przystanek minimalnie dalej, coś w tym stylu i teraz tutaj znowu dokładamy nazwę, proszę bardzo. I zaraz sobie tutaj to z tą nazwą będziemy pracować, czyli teraz znowu zatrzymamy sobie na chwilę czas i część tych przystanków po prostu przeniesiemy. Jest mi to obojętne, szczerze mówiąc, które linie będą przeniesione, byle po prostu któreś były. 102, proszę bardzo, i będzie jeszcze 114, nie ma problemu. Czyli 4 linie tutaj są, tak, i pozostałe zostają w tym rejonie. Super, cieszy mnie to, pięknie, wszystko działa tak naprawdę, tak? Bardzo dobrze. Tu jedzie tramwaj z tego co widzę. Dobra, tu jedzie jakaś dwójka, ok, niech on sobie tam jedzie ten tramwaj. Tu jedzie S2, tu jedzie 703, dobra, czy jakoś to sobie wszystko tutaj radzi, mam nadzieję. I nie powinno być już z tym tak naprawdę większych problemów, ok. No dobra, czyli po prostu jakoś to widzę tutaj w miarę nam wszystko działa, tak? Jakoś tutaj w miarę to działa i teraz powinny te autobusy sobie jakoś lepiej radzić. No bo powinno być trochę mniej jednak jeden przystanek po prostu nie będzie obowiązywał dla aż tylu linii. Tu widzę, że problem jest i chyba, nie wiem, objazd będzie potrzebny, chociaż te autobusy na razie stanęły w tym korku z tego co widzę. Ten jedzie tędy. Ciekawy jestem, czy pojedzie objazdem, czy na przykład już, czy pojedzie stałą trasą. Tego nie wiem, zaraz się dowiem, bo tam dalej jest wypadek. I teraz moje pytanie brzmi, czy kolega pojedzie objazdem, widząc wypadek i pojedzie przez miasto, czy kolega jednak pojedzie stałą trasą, widząc wypadek i po prostu będzie czekał w korku, pojedzie stałą trasą. No w sumie się nie dziwię, chyba że tutaj gdzieś zakręci, nie, to już chyba nie, jeszcze się da tu zakręcić. Więc jakby chciał, to ewentualnie jeszcze może objechać, chociaż nie wiem, czy ten wypadek jeszcze jest aktualny, bo chyba już nie za bardzo, więc po prostu kolega jedzie dalej i liczy na to, że się uda, bo ten kolega chyba też już przejechał, co? Tak, ten kolega już też sobie radzi, bo droga po wypadku została już odblokowana. No i super.
Tak to właśnie ma działać. Więc te zielone grabie się nam tutaj jakoś zabudowują powoli. Dodatkowo na razie mamy 611 mieszkańców, za chwilę będziemy mieli ich pewnie trochę więcej, już mamy 662, bo te chińskie domki się dobudowują kolejne. No ale oczywiście to nie koniec, dlatego że ja bym tutaj zdecydowanie ich liczbę zwiększył. No i na pewno tam przy lesie, oni się śmiało mogą budować, chociaż może nie pod tymi przewodami, tak trochę kiepsko, więc może dopiero odtąd bym im dał możliwość zabudowy. Malujemy to tymi chińskimi, dobra, żebym potem się nie pomylił przypadkiem co do tych budynków. Tak, cały czas malujemy tymi samymi. Później tutaj jakoś bym to jeszcze pomalował, świetnie. Później na przykład w tym rejonie, tak i tak. Później jakoś tutaj, proszę bardzo. Tak naprawdę do samego wyjazdu możemy to malować, to nie jest problem. Czyli później tutaj, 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 później jeszcze coś takiego w tym miejscu, tutaj, no i tutaj. Ok, czyli to będą właśnie te budynki w tym chińskim malowaniu. Ok. I teraz musimy sobie zrobić te sklepy gdzieś jeszcze, bo tu się jakiś sklep wybudowało, nawet widzę, że jakiś sklep się wybudował, to była stacja benzynowa, ale nieważne, zawsze taki sklep, nie? Więc sklepów też moglibyśmy parę zbudować. Tu mamy te przewody, więc tu za bardzo nic nie wybuduję. Tu możemy na przykład zrobić może taką linię z tych sklepów, a w tych miejscach jakieś parki bym też pomieścił, żeby tutaj też jakoś to w miarę miało ręce, nogi, odrobinę rozumu. Na przykład taki kieszeniowy, czy może coś innego, może taki trochę większy jednak bym tutaj chciał, dlatego że to w sumie jest dosyć małe. Mały park, park Chirpera to nie, park cafe. No dobra, to by nie było chyba takie głupie, żeby to tutaj wstawić. Ok, czyli możemy na przykład taki park cafe zrobić, już w sumie gdzie tam będzie wyjście z tej drugiej strony tego parku cafe. Tak naprawdę nie za bardzo jest gdzie, chociaż w sumie można by było podejść na przykład jakoś do tego miejsca po prostu, nie? Wtedy by było jakieś wyjście, no dobra, powiedzmy, że może być, więc takie coś bym tutaj zaakceptował i na przykład w tym rejonie jeszcze bym dostawił trochę krzaczków, na przykład takich brzus, o, też parę sztuk, żeby to jednak potem jakoś ładnie, jak już zazielenimy ten obszar, to żeby w sensie jak ten obszar już potem, wiecie, się zazieleni, te drzewka urosną, to żeby też to właśnie jakoś fajnie wyglądało, no bo troszkę jednak tutaj tych drzewek będzie i trochę tych brzus też powinno tu fajnie właśnie nam urosnąć, więc to jakoś fajnie powinno wyglądać. Tutaj mamy sklepiki, to nie jest problem. Tutaj. Tak naprawdę tu możemy kontynuować te chińskie małe domki, bo to nie jest problem. A, tylko że ja tu mam dziedziniec, albo mam te zwykłe. Dobra, no niech będą te z dziedzińcem. Jak już tu budujemy wszystkie z tym dziedzińcem, to niech będą wszystkie z tym dziedzińcem. Nie wymyślajmy tu teraz jakichś cudów. A w ogóle tu jest koreczek. Uuu, tu widzę, jest dosyć niebezpiecznie, bo się nam koreczek zrobił. No nie fajnie, nie powiem, że fajnie. No tak, ale wy tu chyba macie jakieś, nie wiem, ograniczenie dziwne takie, że wy tutaj nie możecie na inny pas wjechać, czy o co chodzi? Nie, no to tam też powiedzmy, że możecie. Już nie będę aż taki ten. Wiecie sobie zresztą ten pas, jak macie taką potrzebę, tylko bylebyście mi tutaj nie robili jakichś dziwnych rzeczy, no bo ja się domyślam, że tu będzie korek, dlatego że przecież tu mamy wjazd do miasta, więc ten korek będzie tu występował, co by nie mówić. Dobra, przejdźmy sobie dalej, na przykład, tu już mamy te, więc może tutaj jakiś mały plac na przykład bym wstawił. Okej, to mógłby być właśnie kolejny z tych parków, kolejny Kolejny, który byśmy sobie wstawili. Plus tu możemy trochę takiej dzikiej zieleni. Oczywiście tam za chwilkę też to jakoś uzupełnimy, a to za chwilę uzupełnię po prostu tym pędzlem, podobnie jak to zrobiłem po tamtej stronie. Będzie to w podobnym stylu po prostu zrobione i tyle. Tu może jakiś kolejny park, czy coś na przykład innego. No ale w sumie wiecie, w tym mieście jest dobrze z takimi rzeczami. No ewentualnie można by było podstawówkę wstawić tak naprawdę. Ale może nie tą już tutaj, tylko jakąś taką małą, to chyba gdzieś była taka mała, mi się wydaje. O właśnie, mała szkoła podstawowa, to by było coś idealnego w ten rejon. Taki właśnie budynek, oczywiście dobudówkę skrzydła, aha, nie za bardzo mam ją jak tutaj zrobić, w sensie mógłbym ją niby zrobić, ale to by nie wyglądało chyba, więc nie dobudówki skrzydła wam tutaj nie dam, salę gimnastyczną też ciężko, więc nie będzie tutaj dobudówek, po prostu będzie sama ta szkoła, no zawsze to będzie jakieś 400 miejsc dodatkowych, no przy tym ile nam brakuje, no to nie jest jakoś super dużo, no ale powiedzmy, że chociaż staramy się ratować sytuację, tak, staramy się kształcić naszą młodzież, więc powiedzmy, że chociaż tak ratując sytuację, jesteśmy w stanie cokolwiek zrobić, czyli po prostu stawiając takie pojedyncze tutaj jakieś te pojedyncze szkoły, no bo to jest jedyne tak naprawdę, co tutaj mogę zrobić. Tu widzę mi się w ogóle na tym dźwigu. Jezu, ten zawis na tym dźwigu, nie wiadomo po co. Tu cię zostawimy, ok. Czyli tak naprawdę ten rejon mamy. No i teraz co dalej, bo tu mamy trochę tego pustego terenu. Chyba że tu po prostu zrobimy takie drzewka, jak mamy coś w stylu tak naprawdę tej drugiej strony. Pewnie tak zrobimy, bo tak chyba będzie najlepiej, czyli po prostu taki trochę dzikich krzewów i tyle, o. Anarchia jest wyłączona, więc nie powinno być problemu. W sumie z tym takim czymś możemy jeszcze sobie dalej przejechać, bo to mi się wydaje, o, tutaj będzie fajnie właśnie wyglądało. Takie dzikie krzewy. Oczywiście tutaj na tym zakręcie też zrobimy troszkę takich domków, dlatego że aktualnie domki mamy olbrzymie zapotrzebowanie, więc wykorzystujmy to, że w przeciwieństwie do Cities Skylines 1, gdzie muszę sam to zapotrzebowanie ustawiać, tutaj po prostu zapotrzebowanie jest olbrzymie, więc po prostu spożytkujmy to na te dodatkowe domki. Tu może przy tej samej drodze to tak te domki, ale dobra, niech będą, wiecie, już zawsze może się wprowadzić też ktoś, może chcieć po prostu mieszkać, nie ma problemu. Mamy 900 mieszkańców, mam nadzieję, że będzie więcej. Autobusy widzę jeżdżą tutaj wypełnione po brzegi ludźmi, nie wiem gdzie ich tu tyle tych ludzi jedzie. Ale to mnie bardzo interesuje, gdzie ci ludzie jadą w takiej ilości do tej. To jest dosyć ciekawe, nie powiem. Tu wysiądą? Wysiądzie ktoś, czy oni będą jechali z powrotem, czy co oni tu robią, bo ja nie wiem. Nie, to wysiadają tu normalnie. Bo to autobusy serio jeżdżą tak zawalone, no okej, spoko, ale to jest dosyć dziwne jednak. Ale dobra, no mają do tego pełne prawo, żeby w takiej ilości się tutaj pojawiać, nie, na przystankach, więc proszę bardzo. Chcecie, to macie. A tutaj co byśmy wstawili? A tu może jakieś na przykład małe biura. Też wiecie, żeby ci mieszkańcy, nie wiem, mieli jakieś tam biura, mogą być też użytkowe, przecież nie muszą być tylko biura takie stricte biura, tylko też mogą być jakieś takie biura użytku publicznego, nie wiem, jakiś tam wydział jakiś urzędu, czy nie wiem, coś, jakieś lasy, czy coś, jakieś nadleśnictwo, cokolwiek, nie? Różne rzeczy mogą być w takich rzeczach.
A różne rzeczy mogą być w takich rzeczach, różne rzeczy mogą być w takich budynkach. Pokazać mi jeszcze tę linię, czy tu przypadkiem za mało tych autobusów nie mamy, bo tak trochę tutaj chyba kiepsko. W sensie może jak pierwszy przyjedzie, to już kolejne będą jechały bardziej opustoszała, chociaż tu widzę, czeka multum ludzi, nie wiem, skąd oni się tam biorą, no ale dobra. Ten fakt pominę. Na razie sobie chyba jakoś radzą. Dobra, możemy tu może jeden autobus dołożyć, żeby jednak nie było, to 5 ich damy. Żeby potem nie narzekali, że jest ich za mało, to dołóżmy jeden. Tu mamy ten przewód, więc tu już nie będziemy więcej budować, a w tym rejonie co mi się tutaj miało zbudować? Aha, sklepy, więc na te sklepy czekamy. No tak, więc tutaj za wiele, za wiele nie zbudujemy. No i co? I tak naprawdę nasze zielone grabie są gotowe. Jeszcze się tu pojedyncze osoby muszą oczywiście wprowadzić, bo to nie jest koniec. Ale tak naprawdę same w sobie grabie są gotowe. Tu mamy koreczek, zaraz tego koreczku się spróbujemy jakoś pozbyć, mianowicie ustawimy pierwszeństwo przejazdu, bo widzę, że to nie jest jeszcze odpowiednio zrobione. Pierwszeństwo z tej strony, czekajcie, jak to kliknąć, ok, a ustąp pierwszeństwa ma być z tej strony. Tak to ma wyglądać. Mam nadzieję, że to się jakoś tutaj poprawi i że zaraz te pojazdy będą normalnie wjeżdżały, tak jak powinny wjeżdżać jednak, a nie jakieś tutaj dziwne rzeczy mi będą robiły, bo jednak na tym mi zależy. Tutaj jeździ dużo tych ludzi już, a 0 osób na razie. A bo on dopiero chyba z bazy się włączył, więc on tutaj mi się wydaje dopiero tych ludzi weźmie jakoś. Nie wiem w sumie co on robi. Aha, do zajezdni wraca. Nie wiem co on tu zrobił za jakiś cyrk. 5 autobusów, aktywne są 4. No dobra, no aktywne są 4 to spoko, tylko fajnie by było, żeby ci ludzie byli jakoś zabierani, bo tu widzę, czeka tu ludzi nie wiadomo ile, nie wiem skąd oni tu się wzięli, tak w takiej ilości. Na razie mam 15 autobusów z tej zajezdni w trasie, to bardzo dobrze, będziemy jeszcze mieli jakąś rezerwę na przyszłość, bo ona się nam może jednak przydać. Tu widzę, że jest problem właśnie w oczekiwaniu na karawan. A czy my mamy odpowiednią ilość tych cmentarzy? No mamy, no bez przesady, nie będę stawiać żadnego cmentarza, przecież mamy tutaj 38 tysięcy pojemności, tak więc to jest, myślę, dosyć dobry wynik. Mamy dostępność cmentarzy na poziomie 75%, więc to jest w ogóle, nie ma o czym mówić. Ja myślę, że to spokojnie możemy na razie tak zostawić. Ale skoro możemy zostawić na razie tak to, no to przejdziemy sobie w takim razie gdzieś indziej i zobaczymy, czy w tym mieście nie ma jeszcze jakichś problemów, bo czasami takie różne problemy występują. I na przykład tutaj widzę problem, że nie ma wody, prądu, a tu chyba ten problem występował dlatego, że te kredki są tak trochę krzywo i nie za bardzo one mają jak się połączyć. A co ja mamy tak jakoś połączyć, wtedy może wam to zadziała, czy nie? Chyba niezbyt, w sensie wy po prostu musicie być bliżej do drogi, więc tu wam za wiele nie pomogę. W sensie wy sobie musicie poradzić sami, no bo to jest wasz problem. Ale na przykład problemy z odbiorem śmieci. Czy my serio nie odbieramy śmieci w odpowiedniej ilości? No ja bym powiedział jednak, że odbieramy je raczej. No przecież mamy tutaj takie dwa duże centra recyklingu, które raczej wyrabiają. No oczywiście ja mogę tu dostawić co jeszcze? Dobudówkę magazynu, ale czy mogę dostawić dobudówkę dla garażu? No tak naprawdę nie. Ale aktualnie mamy pojazdów w życiu, aha, 30 na 25. Ciekawa liczba, naprawdę. A w tym mamy też 30 na 25. To ja nie wiem, jak oni tutaj robią, ale dobra. Więc na razie wam tu za bardzo nic nie dołożę. No, musicie sobie jakoś poradzić, no bez przesady, tych naprawdę punktów mamy dużo. Gdzie tu jeszcze są jakieś problemy? Tu widzę koreczki, koreczki, koreczki. No tak, ale tutaj chyba ten przejazd po prostu się raz na jakiś czas zamyka. Jak pociąg przejeżdża, to też bym nie dramatyzował, że to jest jakiś nie wiadomo co.
Kataklizm i tak dalej. No bo to po prostu tak działa, no to nie działa, wiecie, to nie jest nie wiadomo jak szybkie. A w ogóle tutaj te pociągi jakoś działają, przejeżdżają tutaj na tą stację. Trochę się chyba przyblokowują, ale widzę, że jakoś jadą, tylko po prostu chwilę się muszą, przyblokowane są. No dobra, to też jakoś to działa, tak? To nie jest tak, że tutaj nic nie działa. Aha, ten tramwaj widzę, tu się zablokował. Jezu, te tramwaje chyba za często trochę jeżdżą. No ale co ja mogę poradzić? No te tramwaje dosyć dużo ludzi jednak nimi jeździ, więc fajnie by było utrzymywać taką ofertę, nie? No dobra. Więc tym się może na razie jakoś nie przejmował. A zobaczmy, jak tam na przykład wykorzystanie poszczególnych linii autobusowych. Zobaczmy, gdzie jest ono najwyższe. 75% ma E4. No faktycznie, E4 jeździ dokąd? Do lotniska ziemiowskiego, to wiem, bo wszystkie ekspresy są do lotniska, na dworzec autobusowy, tutaj, tak? To jest dworzec w tej dzielnicy tutaj, okej. Mamy tutaj zaledwie 3 autobusy, to może ja bym dołożył jednak czwarty, a nawet piąty, skoro tutaj są aż takie zapomnienia, no to jednak dwa autobusy, myślę, można by było skutecznie dołożyć. A czemu tu żaden autobus nie jeździ? Co się stało z tą linią? Coś jest nie tak z nią? Nie wiem, aha, bo ona jest tylko dzienna. Stąd wynika problem. Na liniach tylko dziennych aktualnie przecież nie funkcjonują autobusy, tu widzę też jest 0%, a tu jakiś autobus jeździ? Nie wiem. Dziwne są te linie które, dobra, nieważne, bo to połowa jest dzienna tylko, więc na razie za wiele ich nie ujrzymy. Ale widzę, że najwyższe wykorzystanie ma też 132, które jeździ też w te rejony, więc możemy tutaj też te dwa autobusy jeszcze dołożyć. O. Dobra, ale z autobusami to bym się jakoś bardzo nie bawił. A powiedzcie mi jeszcze, czy na tym osiedlu Europa Wschód to mamy jakiś metro tutaj? Nie, ono przejeżdża tutaj. Jak wykorzystanie tej linii metra trochę wzrosło? No takie jest, no byle jakie cały czas, mimo tego, że tu niby jest jakaś stacja. To z tej stacji za wiele nie korzysta jednak ludności. Ta linia jest taka, nie wiem, byle jaka, no nie kursuje do centrum, więc nikt z niej nie korzysta, no, taka lipna trochę. No ale co poradzić, co poradzić, jak nic nie poradzisz, nie? Dobra, ile tu mamy ludzi już? 921, bo te budynki już się wybudowały, widzę, więc nawet za bardzo nie ma co już tutaj robić. O, idealnie, mamy miejsce na jakąś ścieżkę, możemy zrobić. Skoro już jest takie miejsce, to skorzystajmy z tego i zróbmy ścieżkę i możemy jeszcze jakiś parking zrobić. O. To coś, co zrobimy jeszcze w dzisiejszym odcinku. Odcinek pewnie będzie trochę krótszy, no bo tak naprawdę dobudówka tutaj tego i jeszcze jakieś parkingi ewentualnie będziemy kończyć. Ale nie wszystkie odcinki muszą być nie wiadomo jak długie, ale parking oczywiście zrobimy, bo to się jak najbardziej nam tutaj przyda, więc zrobimy taką, no pełny możliwy wjazd. No i teraz spróbujmy coś tu ustawić, nie? Dopasujmy teraz jakiś parking, no długi się nam nie zmieści, bo mamy tą ścieżkę, skromny, trochę mały, nie? Umiarkowanie duży też się nam nie zmieści, ale średni się nam zmieści na pewno jeden, to się nam na pewno przyda, bo tu zasadniczo miejsc do parkowania nie ma, więc trzeba by było coś ogarnąć. Drugi średni się nam tutaj na pewno zmieści.
To jest więcej niż pewne. No i teraz co, może jakieś malutkie po prostu byśmy wstawili. Jeden, drugi, co, trzeci, czwarty, jeszcze będą tak dziwnie wyglądały. To może jeszcze dwa dla motocykli. O, na sam koniec, proszę bardzo, będzie coś takiego. Będą taki tutaj zestaw, taki zestaw parkingowy. No i teraz tu możemy sobie jeszcze oczywiście przeprowadzić jakąś ścieżkę, która będzie te parkingi nam łączyła tak tutaj na skróty z mieszkaniami. Ok, już widzę, że te parkingi wjeżdżają, czyli te parkingi na pewno się im tutaj przydadzą. Dobra, tutaj bym... Zresztą dwa autobusy już więcej niby są. Ten co tu robi za jakieś manewry dziwne, nie wiem, chyba nie ogarnął, że jest parking. I jeszcze musi to przetworzyć w swoim systemie, spoko, rozumiem. O, a tu moglibyśmy zrobić, bo w sumie zapotrzebowania na biura nie ma, więc możemy parking dostawić, zawsze coś. Tu bym może wstawił, a bardzo duży by się nie zmieścił, no nie zmieściłby się. A duży to tak, no dobra, duży by się zmieścił, no po prostu mielibyśmy po kartce przerwy. Ale okej, to tą kartkę przerwy możemy czymś na przykład, nie wiem, uzupełnić, nie? Może nie już tym pędzlem, bo ten pędzel nam za bardzo nie wyjdzie, tylko tym dzikim zielonym krzewem po prostu. Czyli coś takiego, coś takiego, później coś takiego, coś takiego, później tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, okej.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must and try to stay off the streets until conditions improve.
Czyli to będzie mniej więcej w ten sposób i myślę, że to już tak może działać. Tu mamy jakieś problemy z prądem, no tak, bo tu pewnie nie ma podłączenia, bo to jest jednak droga autostradowa.
This has been a local That was truly superfluous.
Czyli musimy zrobić coś takiego i jeszcze z wodą po prostu coś takiego.
You're listening to Second Moon Radio, station of levitating cakes.
Ok. Czyli to możemy tak sobie zrobić i tyle.
In local coverage, tourism boom just and it's good news all round.
Dobra. Więc tak naprawdę tutaj to mamy. Te parkingi już są tutaj, więc one powinny też jakoś tych ludzi nowych przyjąć nam.
Tourism is way up.
Tam mamy też jeden dodatkowy parking.
Pretty amazing, right, Jim?
Myślę, że też więcej nie ma co budować. Ja bardzo coś jeszcze w tej okolicy byśmy wstawili w sumie jakiś taki też parking dla ludności, ale może ten jednorzędowy byśmy po prostu ich parę sztuk tutaj wstawili, tych jednorzędowych, chociaż te jednorzędowe brzydko wyglądają za to.
I guess everybody is figuring out that this is the place to be. Industry is on the rise, and Benitez is doing well at the boat.
Więc może jednak tych jednorzędowych bym się pozbył z tego, bo one tutaj nie są zbyt, nie pasują mi zbytnio, więc jednak ich się pozbędziemy.
There's no sinking this boat, Glenda.
I wstawmy może jednak takie małe parkingi po prostu. Dobra, niech będą te małe. Zresztą one też tak dziwnie wyglądają, no ale dobra, nie wszędzie muszą do siebie przylegać. Niech będą po prostu tak, chociaż w sumie... Dobra, trochę rozsuńmy to, wtedy będzie to wyglądało jakoś tak sensowniej. Po prostu trzy osobne parkingi i tyle. No ale na 47 samochodów, tutaj mamy na 135, to też mamy bardzo dużo, więc to już powinno nam raczej styknąć. Na razie mamy jedną osobę tu parkującą, no ale gdyby było zapotrzebowanie, to zawsze może ich parkować więcej. 933 osoby w takiej dzielnicy, no trochę wynik średni, ale zobaczmy, jak są statystyki miasta na ten moment. W sensie ja wiem, że one tutaj dosyć ciekawie wyglądają pewnie pod względem budżetu, no właśnie, bo mieliśmy taki spadek przez pewien moment, teraz mamy systematyczny wzrost. Skala przestępczości była kiedyś dosyć wysoka, bo nawet sięgała 75%, aktualnie właściwie jej nie ma. Jeżeli chodzi o edukację, To liczba tych świetnie wykształconych i tych słabo wykształconych idzie do góry, dlatego że świetnie wykształceni to ci, którzy dostali się po prostu do szkoły podstawowej, a ci słabo wykształceni to są ci, którzy się nie dostali do szkoły podstawowej, chociaż w sumie nie, bo słabo wykształceni, tak jak to teraz liczyć? Co, świetnie wykształceni to ci, którzy kończą uniwersytet i politechnikę, dobrze wykształceni to ci, którzy kończą szkołę pomaturalną, tak? Wykształceni po liceum, a słabo wykształceni po podstawówce samej, tak? Chyba tak to trzeba liczyć, nie wiem zresztą w sumie. Obywateli, no obywateli nam wzrasta cały czas ta liczba, chociaż ona się dość mocno wypuszczyła, nie no, rośnie systematycznie, rośnie systematycznie. No troszkę teraz ta, wow, bezdomność nam wzrosła, ale w sumie nie aż tak bardzo. Liczba gospodarstw domowych też rośnie, wiek. Dzieci mamy najwięcej. Nie, jak to tutaj się prezentuje, przepraszam. Seniorów było przez chwilę mało, teraz jest znowu ich trochę więcej. Zadowolenie. No, zdrowie jest na takim poziomie, mogło być wyżej, ale samopoczucie jest idealne praktycznie. Dobra, co tu jeszcze mogę zobaczyć w sumie? Miejsca pracy. Nie, pracownicy, nie. Ja bym chciał bez pracy zobaczyć. No to bezrobocie jest minimalne. Jaki mamy procent bezrobocia aktualnie? Aha, 11,5%, dosyć spore w sumie. No, chcą niby tych, a mieszczą się w ogóle jeszcze w uniwersytetach i tak dalej, mieszczą się, więc no spokojnie, dobra. Warto też kontrolnie czasami sprawdzić, jak tam wygląda sytuacja, jeżeli chodzi może o pokoje hotelowe, to nie. O, transport publiczny, proszę bardzo. Rośnie, rośnie, to mam siłę, rośnie, chociaż tu już widzicie, tak się waha, można powiedzieć, cały czas zasadniczo. Nie ma tu za bardzo jakiejś takiej wielkiej kombinacji, po prostu to się tak waha, nie? Nawet bym powiedział, że minimalnie raczej spada, bo było tu powyżej kreski, tu jest już poniżej kreski, więc tak z tymi to bym ostrożnie podchodził do tych danych, bo to tak widzicie, niezbyt fajnie. Dobrze, moi drodzy, i tak będziemy ten odcineczek kończyć. Wiem, że trochę krótszy wyszedł, no ale zielone grabie uzupełnione, dokończone, więc nie ma co tutaj za bardzo też go przedłużyć sztucznie. Natomiast jeżeli chodzi o kolejny odcinek, to w kolejnym myślę, że zajmiemy się jeszcze budową jakiejś dzielnicy mieszkaniowej właśnie nad tym jeziorkiem, gdzieś tutaj. Spróbujemy tutaj też coś wybudować dookoła. No i później może przejdziemy sobie jeszcze tutaj, jak mi starczy FPS-ów, że tak powiem, i ta gra jeszcze będzie jakkolwiek chciała chodzić. Za dzisiaj Wam dziękuję, jeżeli Wam się podobało, to oczywiście łapeczka w górę mile widziana. Do zobaczenia w przyszłości, cześć i pa pa.